Siemka, dziś jest... Jutro jest ten... Ós, ósmy luty, czyli tłusty czwartek. Mam nadzieję, że teraz się na tym bije tyle pączków, ile tylko wlezie. Się ogrzać. Może w szkole będzie jakoś tam zarąbiście będzie. Życzę smacznego jutro w tłusty czwartek i żeby, czyli ósmy luty. A czternasty luty to środa popielcowa, czyli w same walentynki. Trochę dziwna data, nie? I walentynki i popielec. Kurde. Jakbym dał czekoladki w ten sam dzień, w tym roku i zjadł, to byśmy oboje zgrzeszyli. No. Smacznego i mm, starałem się jakieś odcinki nagrać. Elo.